Witam w kolejnym odcinku Anegdot z Kacprem i dzisiaj zapraszam Was na arabską wersję milionerów. Tak wygląda logo. Kto chce zostać milionerem po arabsku? Tak wyglądało logo z lat 2010-15, a tak wygląda logo odmienionej wersji, czyli kto chce wygrać 2 miliony. <clears throat> Pierwszym studiem nagrań było Elstree Studio w Londynie, natomiast potem produkcja została przeniesiona do Paryża. Tak to wyglądało. A cóż, aha, jeszcze jedno. Tak wyglądają, jak skonstruowane są pytania w tej wersji. Zwykle, kiedy w każdym kraju są cztery warianty A, B, C, D. Ta zasada nie dotyczy krajów arabskich, gdzie mamy 1, 2, 3 i 4 i to w odwrotnej kolejności. Jak wiadomo, Arabowie czytają od strony prawej do strony lewej. Kiedy majster widział tą wersję w 2010 roku, to go trochę zszokowało. A teraz drabinka. Pierwsza drabinka klasyczna 100, 200, 300, 500, 1000, 2, 4, 8, 16, 32, 64, 125, ćwierć miliona, pół miliona i milion riali saudyjskich jako główna nagroda. Natomiast jeśli chodzi o drabinkę z odmienionej wersji, zlikwidowano pierwsze pytanie <clears throat> i przesunięto dwa progi. Sezon 2010 przyniósł format 12-pytaniowy. 500, 1000, 2, 5, 10, 20, 40, 80, 150, ćwierć miliona, pół miliona i milion riali saudyjskich do wygrania i doszło koło ratunkowe pytanie do eksperta. Jeśli chodzi o aktualny sezon, mamy 2 miliony riali do wygrania. 500, 1000, 2,5, 5, 10, 20, 30, 50, 75, 100, 2, 200, 350, pół miliona, milion i 2 miliony riali saudyjskich do wygrania. No i oczywiście gospodarzem był ten oto pan. Nazwiska nie znam. No i cóż, krótko zwięźle na temat, kończymy ten odcinek. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Anegdot z Kacprem. I zapraszam Was na jutrzejszy odcinek Anegdot z Kacprem. Cześć!